Wyobraź sobie ogród, w którym zamiast tradycyjnych alejek wiją się miniaturowe tory kolejowe, prowadząc malowniczo między drzewami, bujnymi rabatami kwiatów i innymi elementami krajobrazu, tworząc niezwykły szlak. Po torach kursują elektryczne, spalinowe lub parowe lokomotywy z wagonami. Nie są to jednak zabawki, a autentyczne maszyny w pomniejszonej skali. Ich największą zaletą jest możliwość odbycia prawdziwej przejażdżki. Można na nich usiąść i poczuć się jak pasażer miniaturowego pociągu, a często nawet spróbować swoich sił jako maszynista i samodzielnie poprowadzić cały skład. To często coś więcej niż tylko zabawa, to żywa lekcja historii. Właściciele tych maszyn, prawdziwi pasjonaci, chętnie dzielą się opowieściami o dziejach konkretnej lokomotywy czy lokalnej linii kolejowej, którą ich model odtwarza. Co więcej, takie parki to często jedyna okazja, by na własne oczy zobaczyć repliki legendarnych maszyn, zarówno tych z innych części świata, które nigdy nie gościły na naszych torach, jak i tych rodzimych, które już dawno z nich zniknęły. To świat, w którym pasja do inżynierii spotyka się z miłością do historii, tworząc niezwykłe doświadczenie dla każdego gościa. To, co w Polsce jest zjawiskiem niszowym, w krajach anglosaskich, jak Wielka Brytania czy U S A, stanowi ważną część kultury i życia lokalnych społeczności. Tamtejsze koleje ogrodowe to nierzadko arcydzieła inżynierii w mikroskali, z własnymi mostami, tunelami i stacjami. Buduje się głównie w skalach od pięciu do siedem przecinek dwadzieścia pięć cala, co określa rozstaw szyn, choć zdarzają się zarówno mniejsze, jak i znacznie większe konstrukcje. Są dzięki temu wystarczająco duże, by można było wygodnie usiąść na wagonie i poczuć się jak w prawdziwym pociągu sunącym przez scenerię malowniczego terenu. Najbardziej spektakularnym przykładem jest amerykańska Train Mountain Railroad w stanie Oregon. Jej status najdłuższej miniaturowej kolei hobbystycznej na świecie został oficjalnie potwierdzony wpisem do Księgi Rekordów Guinnessa w dwa tysiące czwartym roku. Kompleks oferuje ponad pięćdziesiąt osiem kilometrów głównej trasy, a łącznie blisko sto kilometrów torów. Tory wiją się przez rozległy, sosnowy las o powierzchni blisko dziewięciuset hektarów, przecinając naturalne wzniesienia, mosty i tunele. Projekt rozpoczęty w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku przez Quentina Purcella rozrósł się w gigantyczny system, który stanowi mekkę dla pasjonatów. Co ciekawe, tabor kolejowy, dostosowany do imponującego rozstawu szyn siedem i pół cala i obejmujący zarówno potężne lokomotywy parowe, jak i nowoczesne składy spalinowe, należy do członków klubu z całego świata, którzy zjeżdżają tu na cykliczne zloty. Siłę tej społeczności najlepiej obrazują wydarzenia takie jak zlot w dwa tysiące dwunastym roku, podczas którego wspólnymi siłami ustanowiono rekord, formując najdłuższy miniaturowy pociąg składający się aż ze stu piętnastu wagonów i lokomotyw. Kolejnym fascynującym przykładem jest brytyjska Stapleford Miniature Railway, osadzona w scenerii zabytkowej posiadłości Stapleford Park. Zbudowana w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku przez Lorda Grettona jako prywatna atrakcja, po latach nieczynności została przywrócona do życia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku przez grupę pasjonatów wolontariuszy. Dziś jest żywym muzeum techniki działającym w dużej skali dziesięć i jedna czwarta cala.
W wybrane świąteczne weekendy wolontariusze uruchamiają historyczne pociągi, zabierając pasażerów w ponad trzykilometrową podróż przez park, wiadukt i tunel. Działalność kolei ma wymiar społeczny. Jest nie tylko lokalną atrakcją, ale także wspiera finansowo pobliskie hospicjum, co nadaje tej pasji wyjątkowego znaczenia. Stapleford to idealny przykład tego, jak hobby może łączyć arystokratyczną tradycję, zaangażowanie społeczności i szlachetny cel, tworząc w ten sposób prawdziwe arcydzieło. Oczywiście Train Mountain i Stapleford to zaledwie wierzchołek góry lodowej. Można by bardzo długo wymieniać podobne przedsięwzięcia, które z pasją rozwijane są na całym świecie. W samej Wielkiej Brytanii liczbę publicznie dostępnych i klubowych kolei miniaturowych szacuje się na ponad dwieście, a do tego dochodzą setki mniejszych, prywatnych instalacji w przydomowych ogrodach. Podobnie jest w Stanach Zjednoczonych, gdzie działa ponad sto głównych klubów i stowarzyszeń zrzeszających miłośników żywej pary, a niezliczona ilość mniejszych torowisk ukryta jest na prywatnych posesjach. Są to zarówno projekty prowadzone przez organizacje non-profit, jak i komercyjne parki rozrywki czy prywatne arcydzieła niedostępne dla szerokiej publiczności. A jak wygląda to w Polsce? Niestety, w porównaniu do krajów anglosaskich, nasze podwórko to wciąż kolejowa pustynia. Inicjatyw w tej skali jest jak na lekarstwo, a całe zjawisko opiera się na barkach pojedynczych pasjonatów. Sam słyszałem zaledwie o dwóch takich miejscach. Jedno z nich miałem okazję odwiedzić w tym roku przy okazji wyjazdu do Sopotu. To właśnie tam działa kolejowy odjazd Sopot, komercyjna kolejka, która jest jedną z nielicznych okazji w Polsce, by doświadczyć magii miniaturowej kolei na własnej skórze. I to właśnie od niej warto rozpocząć naszą rodzimą opowieść o wielkiej pasji w małej skali. Miejsce znajduje się przy ulicy Jana z Kolna osiemnaście w Sopocie, tuż obok boiska piłkarskiego. Cały park o powierzchni około tysiąc pięćset metrów kwadratowych działa na świeżym powietrzu, dlatego otwarty jest tylko w sezonie wiosenno-letnim, ale za to codziennie. Na miejscu panuje swobodna, wręcz piknikowa atmosfera. Jest to idealne miejsce dla rodzin z dziećmi, które w oczekiwaniu na przejazd mają do dyspozycji klocki Duplo, z których mogą układać własne tory i pociągi. Poza jazdą i klockami na terenie parku natrafiłem na dwie duże plansze ze zdjęciami archiwalnymi właściciela, który zbudował to miejsce, oraz fotografiami lokomotyw jeżdżących po torach. To miły akcent, który od razu pokazuje, że mamy do czynienia z projektem zrodzonym z pasji. Gdy już usiądzie się na wagonie i pociąg ruszy, można naprawdę poczuć magię i frajdę z samej przejażdżki. Sam stukot kół o tory brzmi zaskakująco realistycznie, a cała podróż jest odprężająca, zwłaszcza gdy trafi się na dobrą pogodę. Przejazd trwa około piętnaście do dwudziestu minut i obejmuje kilka okrążeń po ponad kilometrowej trasie, dwie pętle po czterysta metrów oraz rozjazdy i bocznice liczące około dwieście metrów. Jest ona dość urozmaicona. Przejeżdżamy przez most, prowizoryczny tunel, mijamy miniaturowe budowle, semafory, różne rozjazdy. Jednak po kilku okrążeniach nie ma już za wiele do odkrycia. To, co robi największe wrażenie, to sam tabor. Składy są ciągnięte przez repliki współczesnych amerykańskich lokomotyw E M D S D siedemdziesiąt Ace w skali jeden do dziesięciu.
Właściciel w jednym z wywiadów podkreślał, że nie chciał iść w kierunku odpustowej atrakcji w stylu Tomek i przyjaciele. I to czuć. Dbałość o szczegóły jest na wysokim poziomie, a lokomotywy wydają dźwięki imitujące prawdziwy pociąg. Jak się dowiedziałem, wagony i lokomotywy właściciel wykonał samodzielnie wraz ze wspólnikiem, a precyzyjne malowania to dzieło studentki gdańskiej A S P. Akurat trafiłem na dzień, gdy jeden z torów wymagał naprawy. Miałem więc niecodzienną okazję z bliska przyjrzeć się, jak wygląda serwis na żywo. Okazało się, że ostatni wagon notorycznie wykolejał się na jednym z rozjazdów. Obserwowanie szybkiej interwencji było samo w sobie ciekawym doświadczeniem. Super atrakcją dla najmłodszych jest możliwość samodzielnego kierowania całym składem, podobno już od trzeciego roku życia. I tu dochodzimy do największego minusu. Nie wiem dlaczego, ale ta przyjemność jest zarezerwowana wyłącznie dla dzieci. Dorośli miłośnicy kolei muszą obejść się smakiem. Mogą jedynie przejechać się jako pasażerowie. Do wad zaliczyłbym też koszt samego wejścia na teren parku. Dla osób niejeżdżących to aż dziesięć złotych. Zwłaszcza, że nie ma tam za wiele do roboty. Chociaż jeżeli ktoś nie chce wchodzić, może co nieco zobaczyć zza płotu. Ogólnie mogę polecić wizytę w tym miejscu, ponieważ jest naprawdę wyjątkowe. W całej Polsce są zaledwie dwie publiczne dostępne kolejki w skali pięć cali, a to jest jedna z nich. Niestety mogę jedynie zgadywać, że takie przedsięwzięcia nie należą do łatwych ani tanich. Raczej wymagają sporego kapitału na start. Właściciel wspominał o kwotach od miliona do nawet dwóch. Oraz ogromnego poświęcenia. Sama jazda należy do naprawdę miłych i unikalnych doświadczeń. Dlatego jeżeli w przyszłym roku będziecie wybierać się do Sopotu, zawitajcie tam, chociażby żeby przekonać się na własnej skórze, jak to jest. A wybierając się z dziećmi, to pozycja wręcz obowiązkowa, żeby zaszczepić w młodych pasję od małego. Niestety, na razie wydaje się, że jednorazowe odwiedziny są wystarczające. Teren jest relatywnie mały, nie ma miejsca na jego dalszą rozbudowę. Może w przyszłości pojawią się w Polsce jeszcze większe projekty? Dajcie znać, co o tym sądzicie. A może ktoś z Was miał już przyjemność przejechać się takim pociągiem w Sopocie lub w innym miejscu? A może byliście gdzieś za granicą, na przykład w Anglii? Podzielcie się swoimi wrażeniami i opiniami. A na koniec, by w pełni oddać klimat tego miejsca, zapraszam Was na krótki film z mojego przejazdu po terenie parku z perspektywy pasażera.